Witajcie kochani na naszym kanale Zdrowie dla każdego. Ja nazywam się Dawid Kozierski.
Ja nazywam się Albert Śmieszek.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o anemii. Powiemy, co to jest, jak diagnozować, jakie są przyczyny i co robić.
Tak.
Więc co to jest anemia?
Czy anemia jest to tak zwana niedokrwistość? Jest to stan, kiedy w organizmie mamy obniżony poziom hemoglobiny i czerwonych krwinek. I dlaczego to jest ważne? Hemoglobina transportuje tlen. Działa w ten sposób, że odbiera tlen z pęcherzyków płucnych, transportuje go do komórek. Następnie odbiera dwutlenek węgla i transportuje go płuc jakby w celu wydalenia tego. Więc w momencie, kiedy te poziomy tej hemoglobiny czerwonych krwinek mamy obniżony, no dochodzi do niedotlenienia organizmu. Brakuje tlenu i przez to brakuje energii po prostu do życia, chodzimy zmęczeni, ospali.
A to już jest bardzo, bardzo groźne dla naszego zdrowia.
Także no bardzo niekorzystne. Dodatkowo też erytrocyty transportują nie tylko tlen, ale też składniki odżywcze, hormony, różne rzeczy, nie? Więc jak ten poziom jest obniżony, to naprawdę jest to dosyć istotne.
Tak. No więc jak teraz zdiagnozować, jak sprawdzić, że mamy do czynienia z tą anemią?
Przede wszystkim robimy sobie badania krwi i widzimy tutaj po poziomach erytrocytów, czerwonych krwinek, hematokrytu. Jeżeli widzimy, że te poziomy są obniżone, to to znaczy, że te niedobory są już dosyć długotrwałe, tak? Że brakuje nam tego żelaza, witamin z grupy B, innych składników krwiotwórczych, o których też powiemy później. No więc te badania krwi, no i też na pewno samopoczucie, tak? Jeżeli ktoś ciągle chodzi bez energii, źle się czuje, no to też powinno go to skłonić do wykonania właśnie tych badań, które to potwierdzą, nie?
Podstawowej morfologii, nie? Żeby...
Morfologia, no i też możemy potem zrobić sobie jeszcze badanie żelaza, ferytyny, transferyny, nie? Które też fajnie tutaj to potwierdzą. Ewentualnie B12, kwasu foliowego, czyli witaminy B9, nie?
Mhm. No właśnie, i teraz wiemy, że mamy do czynienia z anemią i czy teraz suplementacja żelaza jako suplementu, jak do tego podejść w ogóle?
No więc tak, taka suplementacja żelazem może być niebezpieczna, więc na pewno nie jest to jakby metoda pierwszego, tak powiem, rzutu. Przede wszystkim powinniśmy skupić się na przyczynie tego, nie? No bo mamy podejście holistyczne, chcemy odnaleźć przyczynę. Coś nie działa prawidłowo, trzeba znaleźć Przyczynę, co tutaj nie gra, więc jeżeli chodzi o anemię, przyczyn może być tutaj kilka. Jakby nie ma takiej jednej przyczyny, że od tego mam anemię. Na pewno,
Czyli wywiad, konkretny wywiad, nie? Z osobą, która ma problemy.
tak, na pewno podstawą, najczęściej mi się wydaje, wychodzi to po prostu z diety. Niedoborowa dieta, mało mięsa, jakaś tam czy dieta wegańska, wegetariańska, czy po prostu ludzie, którzy, zwłaszcza kobiety, tak, bo anemia częściej jednak dotyczy kobiet, jedzą za mało tego mięsa, za mało jajek, takich rzeczy, więc po prostu nie dostarczają tych składników potrzebnych do produkcji tych wszystkich krwinek, nie dostarczają tego z dietą, nie? Więc to jest jakby taka podstawa. Dodatkowo znowu przetworzona żywność, konserwanty różnego tego typu rodzaju, chemia w żywności uszkadza jelita. A dlaczego jelita są ważne, jeżeli chodzi o anemię? W jelitach odbywa się wchłanianie, czy witaminy B, B12, żelaza, różnych witamin z grupy B, cynku, różnych minerałów, więc jeżeli te jelita są w złym stanie, to my po prostu nie wchłoniemy tego, nie będziemy wchłaniać i będziemy mieli znowu też anemię, nie?
Tak. Tutaj też warto wrócić do zakwaszenia żołądka, nie? Do tego pierwszego etapu trawienia i rozkładania tych białek, nie?
Też bardzo ważna sprawa. Tak, no bo w momencie, kiedy nasz żołądek jest dobrze dokwaszony, uruchamia się tak zwany czynnik Castle'a, który pomaga wchłaniać witaminę B2, jakby uruchamia czynnik, który powoduje wchłanianie witaminy B12.
Tak.
I teraz, jeżeli ten żołądek jest niedokwaszony, no to też no nie wchłoniemy tej witaminy B12. No i kolejna kwestia też są jakby kwestia rozłożenia tego na aminokwasy. Bo jeżeli dobrze strawiamy to białko w żołądku, to dobrze rozkładamy to wszystko na aminokwasy i to wchłaniamy. Teraz jeżeli to nie działa, no to nie wchłoniemy tych aminokwasów, a one z kolei też są potrzebne, żeby te wszystkie składniki krwi mogły się produkować, nie? Więc kolejna
Czyli podsumowując, przyczyną tutaj najczęściej jest zła dieta, po prostu zbyt mało tych składników, których potrzebujemy w tej diecie.
zła dieta. Dokładnie. Zły stan jelit na pewno, bo po prostu nie wchłaniamy. Też różne leki, stosowanie leków, na przykład niesteroidowych leków przeciwzapalnych, antybiotyków. Znowu uszkadzamy jelita, nie wchłaniamy tego wszystkiego. Też kolejną przyczyną bardzo ważną jest też jakieś uporczywe jakieś krwawienia, tak? Na przykład kobiety przechodzą dosyć boleśnie miesiączki, mają dosyć mocne krwawienia, tracimy większą ilość krwi.
Mhm.
Tak samo na przykład mamy jakieś stany po operacjach na przykład, gdzie tracimy dużą ilość krwi. Jakieś stany na przykład krwawienia z przewodu pokarmowego. Też bardzo często jakieś nadżerki, jakieś wrzody, które powodują, że tej krwi po prostu tracimy więcej, nie? To też jest tutaj bardzo ważne. Co jeszcze? Ale przede wszystkim najczęściej, tak jak wspomniałeś, ta dieta, która powoduje, że jelita są w gorszym stanie i przez to tego nie wchłaniają.
Tak.
No więc co teraz zrobić w takiej sytuacji, żeby pozbyć się tej anemii po prostu, nie mieć z tym problemu?
No to przede wszystkim skupić się na tym, żeby nasza dieta właśnie dostarczała jak najwięcej tych substancji krwiotwórczych. Czyli najlepszym, myślę, źródłem jest wątróbka. Duże ilości żelaza, witamin z grupy B, to wszystko się fajnie, fajnie wchłania, nie? Też dobrze, żeby ta wątróbka nie była taka spalona na wiór, tylko żeby była taka bardziej, no może, no wiadomo, surowej nikt nie zje, ale żeby w miarę możliwości była taka lekko, lekko surowa, że tak powiem, nie? Żółtka jajek na pewno rewelacyjne źródło żelaza. Więc nawet kogiel, mogiel czy coś rewelacyjna sprawa.
No bo generalnie właśnie te białka zwierzęce to jest najlepsze źródło żelaza hemowego, nie? Bo mamy żelazo hemowe i niehemowe.
Tak, tak. Dokładnie.
I teraz tutaj na przykład ta dieta wegetariańska, można to wszystko ogarnąć, można się w ten sposób odżywiać, ale trzeba naprawdę o to zadbać, nie?
Tak, i przede wszystkim suplementować witaminę B12, która niestety znajduje się tylko w produktach właśnie odzwierzęcych. Więc w momencie, kiedy ktoś decyduje się na dietę wegańską, nie mówię, że to jest coś złego, bo to jest równie, może to fajnie wszystko sobie ogarnąć, fajnie na tym funkcjonować, ale ważne jest, żeby to suplementować, bo z czasem dojdzie do niedoborów.
Nie, oczywiście, że nie.
To też jest tak z tym, że w badaniach krwi, jeżeli już widzimy niedobory, to naprawdę ten deficyt trwa już długo, bo te magazyny wystarczają na bardzo dużo czasu, nie? Na przykład magazyn witaminy B12 wystarczy tam nawet na kilka lat. Więc jeżeli my widzimy w badaniach, że już tego brakuje, no to znaczy, że już jest kiepsko, nie? Wtedy na przykład, żeby to szybko, doraźnie uzupełnić witaminę B12, fajnie jest sobie zasuplementować właśnie podjęzykowo taką witaminę B12. No i też kolejna sprawa jest forma tej witaminy, bo też na rynku są dostępne formy tak zwane, no niezmetylowane. Jakby tutaj no jest taka kolejna kwestia, że po prostu te formy zmetylowane są łatwiej przyswajalne dla naszego organizmu. Czyli te formy witamin z grupy B, które są zmetylowane, fajnie wchłoniemy. Natomiast taki suplement, na przykład kwasu foliowego, który jest no, syntetyczny, no on się nie wchłania. To nie jest nic dobrego.
No tak. No masa jest takich suplementów, które po prostu są suplementami z nazwy, ale tam no trzeba się też troszkę na tym znać, wiedzieć, jaką formę właśnie wybrać, nie?
Dokładnie.
Czyli no najlepsza by była metylokobalamina, nie?
Dokładnie. Te formy...
Bo często widzi się cyjanokobalaminę i to jest ta gorsza forma, nie?
Dokładnie. Tak samo jakby, jeżeli chodzi jeszcze o te witaminy, których brakuje przy anemii, to najczęściej jest to właśnie niedobór witaminy B12. Wtedy właśnie fajnie niedobór witaminy B12 możemy rozpoznać po parametrze MCV, czyli objętość krwinki.
Wtedy ten parametr jest podwyższony, co oznacza, że krwinka jest jakby niedojrzała, bo krwinka się produkuje z takim jakby balonem nadmuchanym, a potem ona robi się jakby mniejsza. Więc w momencie, kiedy jest większa, to znaczy, że jest niedojrzała i na przykład to jest tak zwany rodzaj anemii megaloblastycznej i to prowadzi do tego, że te krwinki jak są większe, one na przykład nie docierają nam do wszystkich takich mniejszych naczyń, więc wtedy możemy odczuwać zimne dłonie, zimne ręce, też taki jakby objaw tego, nie?
Mhm.
I tak samo no, ważna jest witamina B9, czyli tak zwany kwas foliowy. Tutaj najlepszym źródłem na pewno będą zielone warzywa. Takie fajne źródło właśnie naturalnych folianów.
Mhm.
No jak już suplementować, to właśnie w formie folianów, a nie syntetycznego kwasu foliowego. Dodatkowo jeszcze miedź, cynk, kobalt na przykład, też ważny pierwiastek. Wspomniane już wcześniej żelazo. Te wszystkie rzeczy będą właśnie powodować, że ta krew będzie się, te krwinki będą się mogły produkować, nie?
Mhm. Czyli zobacz, kolejny temat, znowu zdrowe jelita, no bo nie wchłoniemy. Nawet zjemy zdrowo, ale nie wchłoniemy, nie?
Tak, wszędzie są te jelita. Wszędzie żołądek znowu, nie? Żeby dobrze strawić, początek trawienia, nie?
Tak, znowu połączony temat. No i tak naprawdę do produkcji potrzebujemy wszystkiego, czyli no zdrowej diety.
Tak.
Musimy mieć zdrowy przewód pokarmowy i dostarczyć dobrej żywności, a wtedy wszystko będzie działać prawidłowo, nie?
Dużo warzyw, nie? Dokładnie. No więc jeszcze do tego, co robić, tak? No to tu już o tych suplementach wspomnieliśmy. Z tym żelazem. No, żelazo może powodować stan zapalny w organizmie, może powodować uszkodzenie wątroby. Więc naprawdę ostrożnie z taką suplementacją żelaza. Tu najlepiej robi to pod kontrolą jakiegoś no, dobrego lekarza, który zna się na rzeczy. Ja myślę, że w pierwszej kolejności właśnie warto zadbać o zmianę diety.
Zmiana diety, nie?
Można dorzucić probiotyki, które znowuż będą wyprowadzać te jelita z tego złego stanu, wspomagać ich pracę. Przez to polepszymy wchłanianie. Jest taki fajny probiotyk, też sam Probi IBS. On raz, że działa przeciwzapalnie w tych jelitach, wspomaga te jelita, to on też jakby pomaga wysycić, wchłonąć żelazo, że tak powiem.
Mhm.
Dodatkowo omega-3 też fajnie pomaga wchłonąć żelazo, nie? Tak, tutaj już powiedzieliśmy o tym witaminach z grupy B, czyli dobry B-kompleks zmetylowany.
Mhm.
Suplementacja cynku, miedzi.
Witaminy rozpuszczalne w tłuszczach też bardzo ważne, nie?
To zawsze, nie? Ten adek musi być. Takich rzeczy. No jakieś takie soki z pokrzywy też gdzieś tam fajnie działają, aczkolwiek tutaj jeżeli mówimy o tych źródłach roślinnych, ważna jest witamina C, która kilkukrotnie zwiększa wchłanianie tego żelaza.
Mhm.
Także, no co jeszcze, no jeżeli problem wynika właśnie z tego z niedoboru witaminy B12, to tutaj warto właśnie zadbać o dokwaszenie żołądka, żeby znowu to tutaj pracowało, nie?
No, czyli musi być też wywiad, nie? Bo każdy jest inny i teraz u jednego może to wynikać właśnie z tego, że jest na diecie wegetariańskiej, ale ma to źle zbilansowane po prostu, nie?
Dokładnie.
I czasami wystarczą drobne zmiany, jakiś suplement i pozbywamy się problemu, nie?
Dokładnie, dokładnie.
Czyli no, nie biegniemy od razu po żelazo i nie suplementujemy, tylko raczej staramy się skupić na tym, co jest nie tak w naszej diecie, że czy mamy jakieś inne zaburzenia po prostu.
Nie, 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 absolutnie nie. Dokładnie.
No tu już ciężko powiedzieć, nie ma złotego środka dla wszystkich, każdy jest inny, dlatego zawsze no, trzeba porozmawiać i po prostu...
Dokładnie, nie? Jeżeli ktoś przychodzi i widzę w tych wynikach krwi, że po prostu te krwinki czerwone, hemoglobina są obniżone i na przykład, no i wtedy pytam w wywiadzie, jeżeli ktoś mówi, że je mięso codziennie i w ogóle jest taki problem, to właśnie podejrzewam, że to może być kwestia żołądka albo kwestia jelit, że po prostu się nie wchłania i wtedy tu trzeba dalej zdiagnozować, czy jakieś biegunki, jakieś zaparcia, jakieś problemy ze strony właśnie jelit.
Mhm. Tak.
Jeżeli tak, no to już można tutaj, nie? W tą stronę właśnie tutaj iść.
No.
Także no, też znowu temat, który naprawdę idzie, można samemu wyprowadzić, nie?
Oczywiście, że tak, no bo jeżeli rodzimy się zdrowi, nie mamy anemii, a później na jakimś tam w jakimś okresie życia nabawimy się tej anemii, no to znaczy, że nie jest taka nasza uroda, tylko że coś jest nie tak, coś się wydarzyło po prostu po drodze i trzeba znaleźć tą, tak.
Coś jest nie tak. Coś trzeba po prostu zmienić, nie? Żeby się z tego wyprowadzić.
Dokładnie. Także coś jeszcze byś dodał, coś ci przychodzi na myśl? No myślę, że tak wyczerpaliśmy ten temat.
Tak, myślę, że takie podstawy, wiadomo, tutaj można by się zagłębiać w te rodzaje anemii i w ogóle, ale tutaj nie o to chodzi. Chcemy po prostu Wam powiedzieć takie podstawy, skąd to się bierze, jak możemy to zdiagnozować i po prostu co możemy z tym zrobić, nie?
Tak. Najlepszym źródłem żelaza są produkty po prostu odzwierzęce i czy komuś się to podoba, czy nie, no tak po prostu jest, nie?
Zwierzęce, mimo wszystko dokładnie.
Także jeżeli ktoś jest weganem lub jest na diecie wegetariańskiej, no to musi bardzo zadbać o to, żeby nie mieć tego problemu, nie?
Tak, o ile jeszcze dieta wegetariańska jeszcze będzie w miarę w porządku, no bo tam można spożywać jajka, nie, więc gdzieś tam może to dostarczyć, ale jeżeli jest to dieta typowo wegańska, czyli wykluczamy nabiał, jajka, ryby, te wszystkie rzeczy, no to niestety, ale ta suplementacja po prostu musi być, nie? Bo to nie ma opcji.
Mhm.
Nawet były przypadki, że po prostu osoby no, twierdziły, że dobra, rezygnują z jedzenia mięsa, jajek i wszystkiego od zwierząt i po jakimś czasie po prostu umierały, bo miały tak silny niedobór witaminy B12.
Mhm.
No jest to groźne dla zdrowia, nie?
Także
Anemii nie można sobie tak bagatelizować, no bo jest to niedotlenienie organizmu ogólnie, nie?
dokładnie. No tak, i też tarczyca nie będzie działać prawidłowo, bo ona też potrzebuje żelaza do pracy. To znowu jest cały łańcuch, tak? Nie działa jedno, wpływa to na drugie, nie działa na drugie.
No tak, bo to wszystko jest połączone. No.
Tak, ale no jest to właśnie groźne, nie tylko, że jest gorsze samopoczucie, gorsze wyniki sportowe, obniżona wydolność. To bym tak powiedział, to jest jeszcze najmniejszy problem, nie? Ale to właśnie w konsekwencji do czego to może doprowadzić.
Mhm.
No więc myślę, że wyczerpaliśmy tutaj temat.
W razie czego zadawajcie pytania w komentarzach, zawsze was o to prosimy.
Tak.
Możecie też nam sugerować, jaki temat mamy poruszyć, o czym porozmawiać. Będziemy wdzięczni.
Dokładnie.
Także dziękujemy bardzo za uwagę i do usłyszenia.
Dziękujemy Wam bardzo. Do usłyszenia.